No jest tu gdzieś ten typ, ale... No jest, no zobacz na niego. Jak się szczerzy. Ale co, masz dwa H P?
Ja nie potrafię tym latać, no. Kurde, jak mi to wkurza. No ale tak to, stary, nie polecimy, no nie polecimy tak, no. To czemu mi tak budujesz, kurde, jak...
<laughs> No bo jakbyś nie skręcił, byś mógł le lecieć po tym. Bo skręciłeś przecież.
No skręciłem, no bo tam, kurwa mać! Bo to była rampa, no!
<laughs>
Nie! Nie!
No siorb się przyda.
No siorb się przyda, no ewidentnie siorb się przyda.
Piję siorba, poczekaj.
Teraz.
<laughs> Nie, no. Ja pierdzie dostaję dosłownie.
Ja pierdzielę, no! Podłogę zbuduj jakąś. Dobra, wskakuj nakłada, odjeżdżamy stąd.
A to już nie ma nic.
Odjeżdżamy stąd.
Eee.
Bij do nich po prostu. Ja już kewa nie mam. Goście przed nami są.
Dostajesz.
Leszek, ewakuacja, bo przypał. To jest gość. Gość jest obok nas, Leszek.
Ja się leczę teraz. O kurde, ale dziura. Plecy gór. Ostatni raz idziesz. Zabudujesz? Halo?
To się nie, nie uda się tego zrobić.
Dobra, trzymaj się, nie? Przyjemność. Te, te gierki duo z tobą to przyjemność.
Ej, ale ten kładzik to był tak popsuty. Nie potrafię tym lat. A ja bez pompki jestem. Coś leci?
No, coś... Gdzie on wylądował? Dół, dół, dół gdzieś, no.
Wylądował na mnie?
Gdzie on wylądował?
Coś wleciało w tunel? A nie, dopiero to się rozwaliło.
Coś leci, coś leci. Za nami. Jedziemy z nim?
Tak.
Znajduję.
Plecy dostaję.
Leży, leży.
Dobra, nice.
Teraz uważaj na plecy.
Plecy dostawałem.
Leży.
O kurde, nice. Tamtego rzutujesz?
No.
No to następnego. To dałeś mu tego heada z digla?
Tak.
Nice. Na samej górze się biją tutaj. Tam na górce. Ładnie, Leszek.
Kurczę, najdy się przydadzą. No co jest? Nie mogłem budować ściany. Ja pierdzielę.
Dobiją cię?
Nie mogłem zbudować ściany.
No co za gówno! Dlaczego on nie ginie? Jeszcze mi tak postawił podłogę, przecież on jego głowa wystawała. Jak on nie dostał ryja ode mnie z tej pompy? <laughs> I czemu w ogóle ci goście nas wjeżdżają? Kurde, jak strefa jest tak na takim wypizdowie, to nie wiem, czemu oni z nas wchodzą.
Oj. Dobra, to, dobra, to ten jest laścik.
A my nie mamy żadnych mobil... żadnej mobilności nie mamy, nie mamy kłada, nic nie mamy, kurde, żeby podróżować, no. No mogłem jeszcze rzucić długi bombę w tej sytuacji.
Dobra, let's go, let's go.
Jezus, jak mnie tiltuje to. Ile miałeś fraga? Fragów? Ale to były raki, dokładnie.
Fraga?
To były jakieś raki, bo kurde, zamiast iść do strefy normalnie, to oni nas, nas wjeżdżają.
Nie wiem, nie wiem.
Przy mnie jest.
Jest przy mnie.
Leży.
Elegancko. Ma następnego tutaj. Le leży.
Rzucaję sobie spesze. Leży na mnie.
O, malo, malo, malo.
Mam H G.
Przy mnie.
Widzę. Leży.
G G.
Jakim cudem mam pięćdziesiąt H P? Co? No ale co, gość mnie zabił i się odrodziłem chyba, zabijając go. Zmartwychwstał.
A co to za broń? Rewolwer?